No i witōm was wszyskich na mojim kanale. Dzisiej wōm pokŏżã, co sie pozmiyniało tu na ôgrōdku. Już sōm pŏra rzeczy my tu posadzili. A to tutaj je mikrofon. I dobra, to wōm pokŏżã. Tu, jak widzicie, to sōm pomidorki i papryka. Już posadzōno je. Tukej ôgōrki my dzisiej posadzili. Dzisiej je 2 maja. Tu cebulkaście widzieli. Ô, tegoście jeszcze niy widzieli. Rzodkiewka już urosła. I nawet jej jeść niy idzie, teroz wōm powiym czymu, bo je tako ôstro, tak fajnie piecze w pysku, że nawet jej zjeść niy idzie. Jedna tako i w pysku poli, bo wiycie, bo to je swojskie, niy? No. Tukej tyż jakeś ôgōrki. Tukej dalij je, co było. Basen dalij niy stoi, bo no w tym tygodniu była fajnŏ pogoda, ale niy zdōnżyłem go wystawić, bo trocha roboty było. A tu sōm słōneczniki. Ciekawe, jak dugo bydōm potrzebować, aż wyrosnōm. Aż bydōm fajne, wielke, zależy ôd pogody, jak zwykle, niy? No i co? Brzoskwinia. No niestety. Tu jakeś dwie kuleczki mŏ. Tu dwie, cztery. No niestety w tym roku jakoś nic niy bydzie. Tu widzicie, już sie zaś sie tam liście psujōm. No niy wiym, co to za chorobsko. No co roku tak to tu je. Piyrwsze 2 lata była fajnŏ, a potym jakoś sie stupcyła. Tukej czereśnia. Tyż ich bydã mioł dużo, zaś bydã winko robić. No i take nowości. No. Tu bydzie, toście widzieli już. Fajny agrest. Tu jakiś, niy wiym, co to je. To je ôd mojej żōny, to jakeś jagody abo coś, niy wiym, co to je. Tam rōżne rzeczy mi sadzi. Tu bydzie, a, jŏ wōm coś zapōmniołech. Coś wōm pokŏżã, coś wōm pokŏżã, kaj to je. Tu. Gdzie to tu ja? To je Honigmelone. Honigmelona sie nazywŏ po polsku No, melōn miodowy to je. Chyba tak to sie nazywŏ. Honigmelone, melōn miodowy. To tu sztyry mi wyszły. Niy, piyńć. I byda widzioł, no jeszcze na chwila poczekōm, ale byda widzioł, jak to bydzie. Piyrszy rŏz to robia, bo w tamtym roku mi, znaczy w tamtym roku tyż robiōłech, ale mi to ptŏki zeżrały. No a w tym roku to jakoś dużyj trzimołech w chacie, to troszka wyszło i byda widzioł, co z tego bydzie. No a tu widzicie winogrōnki. No, to co wōm byda wiyncyj gŏdoł? No tu już kwiŏtka przekwitły, tulipany, no szkoda trocha. Jeszcze tam ino bratki zostały. Tam takie duże całe pole. Zaś byda musioł połowa wyciepnōńć na zima. No i to tak. Wiycie, no. Żywopłot tyż sie spamiyntoł. Widzicie, jaki ładny, kolorowy. Czekōm, aż sie trocha ôchłodzi, to go przitna. Bo niy chca, jak je teroz tak ciepło tu w Niymcach. Mōmy po 28 stopni, po 30 stopni, to niy byda przicinoł. Nawet trŏwy niy tna, no. Czekōm, aż sie ôchłodzi, bo niy chcã, żeby mi jōm spŏlyło. No i jak bydzie coś wyrastało, to sie zaś sie zameldujã. Truskawki tyż poszły fajnie do gōry. Tu już pomału idzie już. Cak. Tak fajnie. No. I piyknie, piyknie. No. Na tyle to na razie, niy? A, i solarka zmiyniłech. Ona to je tu. Solarka zmiyniłech, no niy pokazywołech, niy kryńciłech nic na YouTube ani tyn, bo pōmŏgali mi ludzie przi tymu. Wiycie, sōm bych tego niy dźwignōł, a ôni niy chcieli, żeby ich pokazywać, no to niy pokazywołech ich, niy? Niy kryńciłech tyż nic. No to je ta 450 watowo z firmy Ja i podwōjnie właśnie ôna tam prōnd daje z dołu i do gōry. Niy wiym, jak to działŏ, no ale niby, że tak je, niy? No dobra, to na razie. Trzimcie sie, niy? Jak coś bydzie nowego, to sie zameldujã. Abo jak se nowe koło kupia, jak go dostana, bo już zamōwiōne je, ale musza czekać. Chyba do połowy lipca musza czekać na nowy rower, aż go wyprodukujōm, niy? A wiync trzimcie sie, nara. Ciao, ciao.